Dobry wieczór wszystkim w ten jakże przyjemny sobotni wieczór. Moi drodzy, zachęcam na początku mojego małego vloga do subskrybowania, lajkowania, puszczania dalej. Mam nadzieję, że ten kanał ma potencjał do rozwoju. A to, co mówię, jest na tyle niegłupie, że da się z tym jakoś żyć. A propos życia, każdy z nas chciałby jakoś żyć nieco lepiej. Albo żeby przynajmniej nie było mu gorzej. Są ku temu różne okoliczności, różne możliwości. I nastał ten dziwny czas, jaki teraz mamy. I słyszy się najwięcej chyba o dwóch sprawach. Bo pomijając już to, co się dzieje w Stanach po wyborach, jak to wszyscy patrzą na to, jaka realnie jest, czy też zaczyna być polityka Joe Dementora, zostawiając to, to o czym się słyszy najwięcej? No o tym, co dotyka nas wszystkich na co dzień, czyli teraz obostrzeniach związanych z jaśnie panującą nam zarazą i o bitcoinie. A jeśli nawet nie o samym bitcoinie, to przynajmniej o kryptowalutach. Nie da się ukryć, że na fali tego spektakularnego wzrostu wartości bitcoina i wykreowania potężnej w świecie, nie tylko w Polsce, mody na kryptowaluty, których jest już bardzo dużo, ludzie poczęli zew krwi, że też chcieliby zarobić. Wszystko jasne. Ten, kto chce wydać parę złotych, dolarów, euro, czy czegokolwiek innego na to, by kupić rozsądnie, już nie mówię, że tanio, ale rozsądnie i drożej sprzedać te kryptowaluty, tudzież patrzy na to długoterminowo i chciałby zainwestować, no ma takie prawo. Jeżeli zacznie korzystać z odpowiednich ku temu narzędzi, jak najbardziej. Jest druga grupa. Druga grupa, czyli kombinatorzy, oszuści, z angielska najczęściej teraz zwani skamerami. Czyli, krótko mówiąc, kombinatorzy, którym nie chce się zarabiać przez intensywną pracę nad analizą tego, co się dzieje w trendach na giełdach kryptowalutowych, lepiej strzyże im się naiwne owce, które chcą na tych trendach zarobić. O czym mówimy?
Sam zainteresowałem się tym, zacząłem szukać, sprawdzać różne grupy i tak dalej, które powstały, się pojawiły. I co mogę powiedzieć? Jest nagły wysyp, totalny wysyp ludzi, o których praktycznie nikt prawie nigdy nie słyszał, którzy nagle oferują sygnały, tak zwane coin signals. Sygnały, które mają zagwarantować, no bo tu chodzi o wysokie prawdopodobieństwa rzędu powiedzmy 80%, że w odpowiednim momencie, jeśli wysłuchasz takiego sygnału i odpowiednio kupisz, ustawisz parametry wyjścia i parametry bezpiecznego albo z niską stratą wyjścia na wszelki wypadek, tak zwane stop lossy, to masz bardzo wysokie prawdopodobieństwo, że zarobisz i że nie stracisz. Jeżeli będziesz to robił małymi nawet kwotami, ale często, wielokrotnie w ciągu jednego dnia, a najlepiej tak naprawdę w nocy, bo na Bitcoinie, który jest przede wszystkim wynalazkiem amerykańskim w tym momencie, powinno się handlować w nocy. Głównie w nocy, między północą a 6 rano polskiego czasu. Więc tacy ludzie, organizacje, firmy, czy jakby to nie nazwać, bo to różne przypadki już można znaleźć, oferują takowe sygnały, a ty odpowiednio często obracając swoją przysłowiową setką dolarów, uzyskasz tak zwany procent składany, czyli genialny wynalazek, którym piał zachwyty sam Einstein i staniesz się bardzo bogatym człowiekiem. Ale oczywiście sygnały kosztują. To nie jest tak, że ktoś pracuje, robi te analizy i tak za nic. Przynależność do takiej grupy kosztuje. I najczęściej kosztuje w dolarze. Albo i w bitcoinie. Więc chyba najniższe stawki, jakie znalazłem na grupach typowo anglojęzycznych, to 199 dolarów, ewentualnie na początku jakaś premia ze zniżką, no to 160. Polskie grupy sygnałowe znalazłem za 199 złociszych, oczywiście stawka miesięczna. A najpoważniejsze, o dziwo, grupy zagraniczne znalazłem wśród tych, które żądały opłaty w bitcoinie i to tylko jednorazowej. Przy czym istnieją one już, na ile sprawdziłem, naprawdę długo. Więc wśród zdecydowanej liczby dominującej skamów są też oczywiście takie prawdziwe, działające od dawna, które najprawdopodobniej rzeczywiście pozwalają nieźle zarobić. Mianowicie, nie będę podawał ich nazw, ale można to znaleźć, a preferowanym kanałem dystrybucji informacji jest znany komunikator Telegram.
Co ponadto? Pojawiły się nagle najróżniejszego rodzaju akademie, tak, czyli że nauczą ciebie, drogi zwłaszcza początkujący, oczywiście nie za darmo, jak się traduje, ponieważ trading to nie jest to samo co inwestowanie. Trading polega na odpowiednim kupowaniu i sprzedawaniu z wykorzystaniem trendów, które są na giełdzie, tak aby zarabiać na obydwu tych operacjach, czyli i na sprzedaży, i na kupnie. I nagle się okazuje, jak człowiek zacznie wnikać w te zwłaszcza, które są obecnie polskojęzyczne, wybucha w twarz jedna rzecz. Wielki comeback MLM, czyli Multi-Level Marketing, czyli sposób dystrybucji czegoś, w tym wypadku usługi, który z definicji jest na granicy bycia piramidą finansową, a tu powiedziałbym, że zdecydowanie jest piramidą finansową. Dadzą ci jakąś zniżkę, jak znajdziesz jeszcze dwie osoby, które będą wchodziły w to, nauczą się tradingu i tak dalej, i tak dalej. Namawiają do tego ludzie, którzy nie wiadomo skąd, jak i co i czym mieliby się wylegitymować, jeżeli chodzi o swoje doświadczenie, bo najczęściej to jest jeden wielki bullshit. Nie będę operował nazwiskami, ale jak pewnej siostrze, pewnego pana, który jest jako wielki coach w tym zakresie prezentowany, wprost powiedziałem, że wszystko, co jest MLM-em, jest tylko i wyłącznie oszustwem i dojeniem ludzi, którzy mają sen o jakimś, nazwijmy to, przełomie finansowym w swoim życiu, bo nawet nie nazwę tego bogactwem, jest tak naprawdę okradaniem ich z marzeń przede wszystkim. Bardzo niewygodne były moje pytania do tej pani, ponieważ tam było ponad 100 osób na webinarium w tym zakresie i bardzo się to pani nie podobało. Byłem najczęściej chyba wyłączanym uczestnikiem, bo moje proste pytania tak bardzo się nie podobały. No bo okej, śmiało się w Polsce wielu ludzi, że byli kiedyś świadkowie Amwaya, potem jakieś Go Besty, potem jeszcze jakiś Skyline czy coś w tym stylu, gdzie tak naprawdę można na palcach jednej ręki może policzyć ludzi, którzy realnie na tym zarobili, bo na tym można zarobić, ale tylko wtedy, gdy się jest na samym czubku, gdy się to zakłada, bo wszystko polega na tym, że wymuszasz, aby ci pod tobą kupowali regularnie, po preferencyjnej rzekomo cenie, towar, który jest im kompletnie niepotrzebny, a potem namawiali kolejnych, żeby to samo robili, bo to będzie generowało dla nich zysk z różnicy w zakupie pomiędzy standardową sprzedażą a sprzedażą preferencyjną dla nich i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Po prostu jest tego mnóstwo. No ale jak oni do ludzi trafiają? Albo jak ludzie trafiają do nich? No więc się okazuje, że przede wszystkim i nade wszystko Facebook. Jest po prostu totalny zalew najróżniejszych reklam, które ci mówią, jak super będzie, twój telefon będzie zarabiał na siebie cały czas. Jak nie to, to robot, jak nie robot, to cybernetyczna jakaś maszynka, cokolwiek takiego, bylebyś tylko włożył w to swoje pierwsze pieniądze. Celują w tym niestety Rosjanie, jeżeli chodzi o te najbardziej naciągające teorie, ale istny zalew tych najróżniejszych firm, które w dodatku nie pozwolą ci o sobie zapomnieć, będą napierdzielać telefonem do ukichanej śmierci. Możesz ich wyzywać od najgorszych, mówić, że ich matka gziła się z tym czy z tamtym, a ty na to wszystko patrzyłeś i z góry oddawałeś na nich mocz. Nieważne. Próbują wszystkiego, żeby tylko dorwać się czasami tylko do twojego telefonu, bo wrzucą ci jakikolwiek program, który pozwoli im dzięki dwóm, trzem telefonom uzyskać dostęp do twoich środków, jakie masz, czy to na rachunku bankowym, a zarządzasz nimi przez telefon, czy też na bliku. Niestety, taka jest prawda, że rosyjskojęzyczne, tudzież lokowane często niestety w państwach bałtyckich firmy, z których dzwonią ci ludzie z bardzo miękkim, wschodnim, bardzo często ukraińskim akcentem, to wszystko jest jedna wielka mafia nastawiona na okradanie mieszkańców Unii Europejskiej. Jesteśmy dla nich dokładnie tym, czym kiedyś przed wejściem do Unii byli niemiaszkowie, do których się przecież nie jechało cokolwiek kraść. Jechałeś tam na jumę. Teraz jesteśmy takim bydłem rzeźnym dla tych wschodnioeuropejskich cwaniaczków. I trzeba nazywać te sprawy po imieniu. Co gorsza, oni wykupują nawet reklamy bardzo poważne i w poważnych domach mediowych, które nie patrzą na to, o co w tym wszystkim chodzi, zapłacone to puszczają. Się może okazać, paradoksalnie, całkiem możliwe, że jedną z reklam, która może pójść tu i teraz, ze względu na użyte przeze mnie słowa bitcoin, giełda, kryptowaluta, a na których to reklam dobór ja nie mam wpływu, poleci nawet reklama takiego oszustwa, takiego skamu. Nie mam na to wpływu, ale w razie czego przestrzegam. Na pewno nie będę czegoś takiego reklamował. Ponadto proponuję zastanowić się nad jedną rzeczą. Jeżeli takie duże są te grupy, bo podobno liczą tysiące osób, to czy jest możliwość, że to nie jakiś analityk podający te sygnały, podaje dla grupy, żeby realizowała to, co on rekomenduje, bo przecież nikt cię nie zmusza, tak? Czy taka grupa działa realnie na zlecenie takiego, że tak powiem, analityka, czy też może jeden lub więcej takowych analityków, obsługując takie grupy, tak naprawdę wywołują pewne trendy na giełdzie, bo są w stanie poprzez masę tych, w tym momencie nazwijmy to wyznawców, uzyskać realny wpływ w danym momencie na sytuację danej kryptowaluty na giełdzie? Wiemy już, że to nie jest niemożliwe. Przykładem jest rajd w ostatnich tygodniach, jaki odbył się na Dogecoin, czyli na coinie, który powstał dla jaj, totalnie dla jaj. I co się z nim działo? Mamy przykład tego, jeżeli chodzi o skrzyknięcie się ludzi na Reddicie i totalnie spekulacyjna jazda, jaka się odbyła wbrew wielkim graczom na akcjach GameStopu. Okazało się, że społecznościowo zwykli ludzie, szara masa obywateli jest w stanie spuścić wspaniały, tak to nazywam, wspaniały, piękny łomot funduszom hedgingowym, bo jakieś się przez to wywróciły. Musieli w końcu ucierpieć od broni, którą sami używali. To było dla mnie piękne. Pełen szacun i respekt dla tych, którzy to wymyślili i zrobili. Więc ci, którzy tak hurra optymistycznie podchodzą do tych wszystkich kwestii z inwestowaniem w tej chwili na giełdach kryptowalut, zwłaszcza na tym bitcoinie, sorry winę tu, pomyślcie, być może to nie wy korzystacie z wiedzy, jaką ktoś się z wami dzieli, tylko jesteście powolnymi owcami, które tak naprawdę przez jakiś czas mogą zarobić, bo im się na to pozwoli, ale potem zostaną wystrzyżone tak, że nic z was nie zostanie. A odpowiedź będzie prosta w razie pytań. No tym razem to jest 15% braku szans na sukces. No tym razem tak się złożyło.
Powiem więcej. Każdy z tych skamerów, każda z tych firm będzie wam podawała przykłady działań skamerskich, a następnie, zgodnie z psychologią odpowiednio zastosowaną i socjotechniką, sami nawet nie zauważycie tego, jak zostaniecie wprowadzeni w błąd, wyprowadzeni na manowce. Podam nawet haniebnie prosty przykład, ale jednak wałka na znanej platformie OLX. Wystawiacie coś, załóżmy zestaw kół. Każde koło kilkaset złotych, 4 koła z oponami, niech będzie 1500 złociszy. I odzywa się do was ktoś, że chętnie o tym porozmawia poza platformą, bo jest zainteresowany. Super, hiper, zaczynacie rozmawiać. Moją uwagę, bo takie coś przeżyłem sam, zwróciła uwagę, skąd do mnie piszą. Patrzę sobie, zaraz. Niemcy, Austria, Irlandia, bo to w krótkim czasie tylko się tego przemieliło. To zaraz, przecież to zawsze nasi handlarze jechali tam na zachód, kupowali używane opony, tudzież felgi, przywozili je tutaj do nas. No to co się takiego wydarzyło, że niby to teraz nagle w drugą stronę? Ale o co chodzi? Come on. I zacząłem szukać w wyszukiwarce, o co w tym może chodzić. I co się okazało? Mianowicie, taki cwaniak. Zorganizowane to jest, żeby nie było żadnej wątpliwości. Nie ma żadnego przypadku. Taki cwaniak kontaktuje się z wami, dogaduje transakcję na znanej platformie PayPal, następnie wysyła do was informację, że w związku z tym, że są wysokie te prowizje na PayPalu i tak dalej, i to wszystko rozumiejąc, przeliczenia, walut, jakieś takie różne racjonalne powody, to on wam na przykład dorzuci te 3,5% do waszej ceny, ładnie, pięknie, wyślę wam to, a wy potem mu resztówkę z tego w razie czego zwrócicie, bo dzięki temu będzie taniej. No i co się dzieje? Zgadza się taki naiwniak, który nie zrobił tego, co ja, czyli nie sprawdził, o co tu może chodzić. Dostaje potwierdzenie zapłaty, należność plus koszty wysyłki powiększone o te procenty i odsyłasz te procenty powiększone tamtemu cwaniakowi. A załóżmy 3,5% z 2000 takich, żeby szybko policzyć, no to jednak jest kilkadziesiąt złotych. I teraz sobie pomyślicie, że Takich rzeczy jest odpowiednio dużo, bo ja na przykład w ciągu tygodnia dostałem takich chyba z kilkanaście zapytań. Parę osób znajomych, z którymi rozmawiałem, które też coś wystawiły o wartości ponad 1000 zł, miały taką samą sytuację, więc prawdopodobieństwo, że się załapie ktoś na to wyłudzenie, jest całkiem spore. I tyle. Ponieważ dowód nadania tamtych pieniążków jest sfałszowany, a wy zapłaciliście realne procenty, odsyłając do nich w dobrej wierze. I wszystko w temacie. Więc to, co się teraz dzieje, to zamknięcie się naszego codziennego świata przede wszystkim nawet nie w murach, tylko w kodach komputerów, w przepływie strumienia internetu powoduje, że ilość ataków na nasze pieniądze, jakiekolwiek by one małe lub duże nie były, nieważne, ale na nas uległa zwielokrotnieniu. Bardzo wiele różnych powodów, bardzo wiele różnych sposobów, bardzo wiele odmian i wariantów rzeczy znanych już kiedyś i nieznanych. Chciałem przed tym przestrzec, a jak ktoś chce rzeczywiście nauczyć się czegoś w obszarze handlu na kryptowalutach, to może spróbować chociażby nauczyć się tego w oparciu o zasady Forexu. To jest raz. Chociaż ja też jestem przeciwnikiem szaleństw forexowych. Tam są też przede wszystkim dawcy kapitału, szarą masą. Zwycięzców jest niewielu. Ponadto są samouczki na programach tradingowych. Na przykład MetaTrader 4, tak? Można prześledzić samouczek. Można prześledzić samouczki, jeżeli ktoś już się zarejestruje na którejś giełdzie. Proponuję też uważać na to, na jakiej giełdzie się rejestrujecie, ponieważ co niektóre padają, w tym również jakieś tam polskie. Należy być ostrożnym, należy sprawdzać, jakie są wysokie prowizje, trzeba sobie pozakładać bezpieczne portfele, zarówno te sprzętowe, jak i elektroniczne, obojętnie. Trzeba się zabezpieczyć. Są materiały, są filmy ludzi, którzy dzielą się taką podstawową wiedzą, jak zacząć handel, trading na kryptowalutach, jak to robić bezpiecznie. Poświęćcie ludzie trochę czasu na to, żebyście nie stracili swoich pieniędzy, być może nawet dorobku swojego życia, żebyście się nie dali wschodnioeuropejskim bandytom zrobić w jajo. Nie bądźcie karmą dla rekinów.
Mam nadzieję, że dotrze to do garści rozsądnych ludzi. Mam nadzieję, że weekend spędzicie dalej przyjemnie i skorzystacie na tym, co się dzieje, na tym pozytywnym szaleństwie kryptowalut. Nie dacie się oskubać. A jeśli Wam się podoba to, co mówiłem, zapraszam do lajkowania mojego vloga i do subskrypcji. Pozdrawiam. Dobranoc. Cześć.